Dzień dobry Państwu. Wystawa została zorganizowana we współpracy ze Szkołą Artystyczną w Palestynie.
Przede wszystkim dzień dobry. Chciałam Państwu bardzo serdecznie podziękować za przyjście. Samar Mart. Jest ona założycielką Art School Palestine, z którą w współpracy została przygotowana wystawa Here and Now, pokazująca pięciu młodych artystów palestyńskich.
Thank uh, you know, Łaźnia Art Center for you know providing this opportunity to do an exhibition here in Gdansk, which is a really great opportunity for us as an art organization and also for the artists to be present here. And I just would like to thank everyone, and I hope like you know you'll enjoy the exhibition. Thank you very much.